To się nagrywa? Tak, dalej! Aaaa! <laughs> Już po.
To będzie mój materiał życia. Mogę się doczekać. Jest ósma rano. Mam samoopalacz na twarzy, więc wyglądam bardzo źle, ale nagrywamy dzisiaj. To jest tak szalone. Od pomysłu do realizacji minęły dwadzieścia cztery godziny. Niesamowite. Stwierdziłam, że to jest najlepsza okazja, żeby zrobić sobie maseczkę. Szczerze mówiąc, stresuję się trochę, ale w sumie równocześnie jestem <laughs> bardzo podekscytowana. Płatki pod oczy. Są one genialne. Nie wiem, czy jest ich tutaj sto czterdzieści dziewięć. Zakładam, że nie, bo nie jest to liczba parzysta, ale to jest napisane sto czterdzieści dziewięć i jest to marka Pearls. Jest to super. O nie. Maseczka na twarz. Zakładamy ją wspólnie. Ja czuję, że to będzie najlepszy materiał, jaki zrealizowałam. Bo nie nagrywam go sama, tylko nagrywam go z wami i nagrywam go z sześcioma cudownymi dziewczynami. I tak się cieszę, że będziemy się mogły spotkać. To jest jeden z najpiękniejszych projektów, momentów, materiałów, jakie ja realizuję. Dobra. O, moje lody zrobiły imprezę. <laughs> Dobra. Czy ktoś mi może powiedzieć, jak można wyglądać w maseczce dobrze? <laughs> Czy to jest wykonalne? Nie wiem. Chyba nie. Maska na twarz, maska na włosy, najlepsza, jaką miałam w całym moim życiu. Już oszczędzam pieniądze na kolejną. To jest dosłownie jak masło. Pachnie tak, jakby się wyszło z najlepszego salonu fryzjerskiego. Zapach jest taki trochę anyżowy, ziołowy, jałowy, ale y, mi się podoba ten zapach. Nie wierzę, że za dwie godziny już będę w drodze. Będziemy razem. Zabieram Was, Ciebie. I to, co y, najważniejsze, mam na sobie samoopalacz, to jest nawilżenie i tutaj stwierdziłam, a sobie dam i <laughs> mam takie combo Rituals. Przepiękna jest ta kolekcja i to. Ta kolekcja, nie wiem, czy to jest cała kolekcja, ale jest balsam, serum i krem na dzień. Kocham wszystko i tylko na dobre <laughs> okazje, które chciałam, żeby mi się zapamiętały, używam tego, bo jest to niesamowite. To przepięknie pachnie dosłownie, jakby się nakładało wodę. To jest takie uczucie, a to już jest takie super nawilżające, takie Że się czuję, jakbym była w jakiejś Beverly Hills i sobie po prostu nakładała to, bo tak się czuję posh, nie wiem. Super to jest, naprawdę taki, taki luksus. Więc ja to też tak wydatkuję. Dobra, idziemy robić śniadanie. Nie no, nie wiem, jak wyglądać dobrze w miseczce. Serio. Herbatka. Ja jestem jak nasza babcia i ja piję taką herbatkę z <laughs> zioła mnicha. To jest herbatka na trawienie. Moja babcia w ogóle taką miała, ale uważam, że to jest bardzo dobra herbatka. A nasze zioła mnicha piję w takim kubeczku. Robię moje śniadanie, które każdego dnia wygląda praktycznie tak samo. Pieczywo. Zazwyczaj jem gryczane, ale niestety nie było, więc mam takie do wody z wyższą zawartością białka, ale jest naprawdę bardzo smaczne. Jest z tej piekarni Putka. Chociaż ja zazwyczaj wolę gryczane z Lubaszki. Wtedy na to nakładam ser. Lubię serek bez laktozy, ale niestety już cały zjadłam, bo mi tak <laughs> smakował. Więc mam ser żółty i wędlinę z indyka. To jest moje kombo, które jem praktycznie codziennie. Ja w ogóle kiedyś miałam tak, że ja nie jadłam śniadań. Nie pamiętam, jak w liceum potrafiłam wyjść z domu i zjeść banana. Banana! Teraz to ja w ogóle bym nie przeżyła, jakbym zjadła banana, bo moje SIBO po prostu mi na to nie pozwoliło. I bym miała wzdęte brzuch i w ogóle okropnie bym się czuła, ale kiedyś tak miałam. Więc do niektórych rzeczy dojrzewam z wiekiem. Roszponka. Kocham roszponkę. Jeżeli miałabym wybrać jedno warzywo moje ulubione, to to oczywiście zawsze będzie ziemniak, ale takie zielone to, to będzie roszponka. Do wszystkiego można ją dodać. Jest genialna. Kocham ją i od razu to wygląda przepięknie. To, co u mnie też jest zawsze, to jest pomidor. Chociaż trochę się go boję dzisiaj jeść, więc może go <laughs> nie zjem, ale bo pod kątem SIBO, ale zjem sobie awokado i ogóreczka. Ogórek jest super. Jeżeli miałabym powiedzieć jedno zdanie, które pada u mnie <laughs> najczęściej ostatnio i jest takie moje motto, to nie ma pustych przebiegów. Ja mam teraz tak, że jestem w takim trybie, że mam takie dobra, no nie mogę zmarnować tego czasu i muszę go jakoś wykorzystać, więc dlatego robię teraz sobie śniadanie. Jest to ćwiartka awokado. Ja zazwyczaj jem ćwiartkę do jednej trzeciej i to jest taki bezpieczny zakres przy SIBO. Niestety, ale przy SIBO trzeba się dość mocno kontrolować za wszystkim, zwłaszcza z jedzeniem, z podjadaniem. W zasadzie no nie może być podjadania. No, trzeba bardzo uważać na to, bo Jest po prostu nieprzyjemnie. Teraz pokażę Wam tip na najlepszą jajecznicę, jaką zjecie w życiu. I możecie to zrobić sami w domu. Dobra. Bierzemy miseczkę. Ja zawsze wbijam dwa jajka, więc u mnie są jeden, dwa. I uwaga, dodajemy czarnuszki. To jest najlepsze źródło nienasyconych zdrowych tłuszczy, jakie możecie dać. Plus jajecznica z czarnuszką to jest inny poziom. Ja nie znam osoby, która zaczęła jeść czarnuszkę i z tego zrezygnowała. To jest niesamowite. W ogóle posolony ogórek to jest ach, życie. To jest czarnuszka. Dobra. Ostatnio mój must have codziennie rano to jest imbir. Jem około dwudziestu minut przed posiłkiem. Ma on pobudzać jelita do pracy. Około dziesięć piętnaście minut przed posiłkiem zażywam jeszcze to, to jest postbiotyk Sanprobi. A bezpośrednio przed posiłkiem e, zaczęłam zażywać to i to są enzymy trawienne. Ja dopiero testuję kilka dni, więc jeszcze nie widzę dużego efektu, ale powiedziałabym, że jest lepiej. Jest lepiej. Tylko nie wiem, czy to jest wpływ tego, tego czy tego, bo wprowadziłam równocześnie trzy rzeczy, ale teraz biorę to. Tak wygląda moje śniadanko. Pycha. A jeszcze przed tym moje e, enzymy trawienne. Dobra, jestem prawie ready. Wyglądam nie do końca tak, jak będę wyglądać na nagraniu, ale e, wyglądam podobnie. Jeszcze woda i wychodzimy. O, albo też mi się podobało.
Chodzi. Szybko i stworzysz.
Szymek, powiedz coś do vloga. <laughs> Jaki jesteś wspaniały.
Hej! Oj, to ty jesteś wspaniała.
<laughs>
Zobaczcie tutaj, to jest...
To jest najwspanialsza osoba tutaj dzisiaj.
O Jezu.
Project menedżerka wszystkiego.
To jest <laughs> najwspanialsza osoba, dzięki której po prostu są e, te wszystkie piękne filmiki.
<laughs>
Bo no, kamera może być tutaj wszystko, ja mogę nagrywać, ale...
Ale vloga
Ale się... Aha, coś żółtego wyskoczyło, ale się nagryło.
nagrywa się. Nagrywa się.
Ale no tak. E, super.
E, dobra, ja zabieram nakręcenie, słuchajcie, nie ma gadania.
Cześć.
Cześć.
<laughs> Hej.
Możemy? Tak?
E, Chcesz się przywitać, czy kręcimy?
Chodźcie. Cześć. No, bo ja tak przyjazna, nie? Więc... Hejka, Asia. Zuzia, miło mi. Hejka, Asia.
Cześć.
Hej Kasia.
Cześć, Gabi.
Zuzia, miło mi. Kończymy jeszcze nagrania moje, więc za chwilkę zaczniemy takie wspólne.
Cześć, Szymon.
Także tutaj obok, jak wyjdziecie po prawej stronie. <laughs> Dziękuję. Te dziewczyny też siedzą na tym krześle i mówią na przykład: jestem Gabi i jestem tego warta. I na przykład czym jest dla mnie wartość, albo co w sobie lubię najbardziej i dlaczego się cieszę, że jestem kobietą.
Mhm.
Takie na przykład trzy pytania.
Mhm.
Właśnie takie też jak dziewczyny mówią. Co myślisz?
Super.
No, to myślę, że fajnie.
No myślę, że spoko, no bo...
Trzeba przemyśleć odpowiedzi.
No. Tak?
Hej.
Hejka!
Hej.
Jak nie mogę się obrócić, ale... Hej!
Hej.
Hejka!
Ola.
Hej Ola!
Hej, Gabi. Ola.
Jak to będą kadry i przebitki na końcu, a później nagramy też takie teasery z Wami, więc też dostaniecie ten materiał, gdzie na przykład mówicie, ja to widzę tak, na przykład
Super. Mamy to. Tak, bo potem jeszcze będą pytanka. Kto tam jeszcze w kolejce?
Chodźcie!
Jestem tego warta.
Akcja.
Jestem Ola i jestem tego warta.
Stresuję się.
Ty się stresujesz czym?
Akcja.
Jestem Paulina i superbohaterką jest Martyna Wojciechowska. Mój ulubiony kosmetyk.
Akcja.
Jestem Kasia i jestem tego warta.
No to widzisz ekstra.
Tego warta. Cieszę się, że jestem kobietą, bo mam odwagę mówić głośno, co myślę.
Jesteśmy wszędzie tam, gdzie ty, a nie widzimy.
Nie? Teraz o, jestem nagram się do vloga. Tylko chodź, chodź, chodź tutaj chwilę.
Bardzo miło było.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Bardzo.
Mi było przemiło, że byłyście ze mną.
To wszystko najpierw musiało powstać w... Oj, to się nagrywa? Tak, dalej! Aaaa! To wszystko najpierw musiało powstać w... Oj, to się nagrywa? Tak, dalej! Aaaa! Już po.
Jestem Szymon i jestem tego warta.
Dobry.
Dobra.
Sibo friendly. Te owoce lasu. Gianduiotto. To brzmi jak może jakiś likier, może cytrynowy.
Mi się to kojarzy z tymi y, takimi... Mm, tak. Zastanawiam się...
Najszybciej.
Ładnie, no. To ma fajny klimat.
Będzie teścik.
O, tak, będzie test. Robimy test. O, czuję się jak w strefie Pepsi. <laughs>
No, w sumie tak. Może tutaj?
Dobra. Dobra, robimy test.
Spadło!
I to nie jest Dawid Podsiadło.
<laughs> Dobra, test.
Aha.
Mm.
Dobry, słodki.
Dziękuję. A mój właśnie fajny. Słodki.
Mm, pistacja fajna.
Mm.
Taka trochę nawet czekoladowa.
Tak?
Mhm.
O Jezu, ale te czekoladowe.
To są te Giano.
Mhm. Chcesz spróbować?
Dobra, a chcesz coś mojego?
Mhm.
To spróbuj. O kurde, dobre.
O Jezus. Pistacja top.
O Jezu, ta czekolada jest taka czekoladowa.
No, no.
Pyszna. No.
Oj, no słodziutki, cheesecake.
Dobre. No.
Mm. Ale pistacja. Ale leci.
Mhm. O kurde. Ja nie umiem jeść.
Strasznie. Szybko się topi.
Aha.
Jezu, dalej. <laughs>
To nie przestań.
Spodnie do prania.
Jestem już w domu. <laughs> To jest ekspres. Um, robię sobie teraz matchę i tak się cieszę, że to wyszło i aż do mnie to nie dochodzi, bo ten materiał wszedł tak genialnie, wszedł dosłownie dokładnie tak, jak chciałam. Przyszły dziewczyny, były przecudowne, byłam ja i sześć niesamowitych dziewczyn. Um, nagrałyśmy taką piękną kampanię, jak to będzie zmontowane, to, to jest materiał mojego życia. To jest najlepszy materiał, jaki... I on jeszcze nie powstał, um, natomiast mam już nagrane. W zasadzie to jest połowa dopiero sukcesu, ale <sighs> nie mogę się tego doczekać. Dziewczyny, Kasia, Zuzia, Paula, Ola, <laughs> Gabi, <laughs> tak niesamowite. Ja nie mogę. Cieszę się, że mam takie osoby w ogóle wokół siebie. To jest coś niesamowitego. Też fajnie było poznać dziewczyny. Dziewczyny mnie obserwują, są moimi obserwatorkami i, mm, i wyraziły chęć na to, żeby wziąć udział w takim nagraniu. Boże, ja tutaj w ogóle jestem taka ukryta. <laughs> Wyraziły chęć na to, żeby wziąć udział w takim nagraniu i dobra, może ja będę robić matchę i będę mówić. Witam w mojej maczarni. Robimy matchę. Może ja się powinnam tak schylić. No nie? Więc w ogóle, jeżeli chodzi o cały ten materiał, o pomysł, o to, jak to się zrodziło i jak to powstało i co my w ogóle dzisiaj nagrywaliśmy. Dostałam propozycję stworzenia materiału w kampanii. Nagrywam vloga jakby, ale nie chodź, chodź. <laughs> Jesteś? Ja nie widzę, nie mam okularów. <laughs>
Gdzie są moje oczy? Patrzałki.
Ej, wiesz, jaki dzisiaj materiał nagrałam?
Co ty masz za ciekawą tam kamerę?
D J I Osmo Pocket trzy, patrz, podąża za mną, no mój, jak kogo?
Jest twój? To dobrze, to bardzo dobrze. To chęć pożyczę.
No dobra, pożyczę ci.
Bo, jest, bo to ma chyba zajebistą stabilizację, nie?
No ma, podążę za tobą nawet. Czekaj, jak cię wyłapię, bo teraz widzisz mnie łapie, dlatego się poruszę.
Nie wiem, czy złapiesz to.
Jaki kinol mam wielki w tym, ja pierdolę. Pierwszy z Warszawy normalnie.
Dobra, to był mój współlokator Mati. E, jakiś czas temu zostałam, dostałam zapytanie i propozycję stworzenia materiału w kampanii dla L'Oreal. E, markę w sumie, którą uwielbiam. To było moje marzenie. Dosłownie, to było moje marzenie. Ja znalazłam filmik, który zapisałam sobie w październiku, nie, w listopadzie zeszłego roku. E, czasami lubię sobie zapisywać jako takie inspiracje i to był filmik, który ja zapisałam i to był filmik z kampanii Worth It, z globalnej kampanii L'Oreala. I moim marzeniem było kiedyś stworzyć coś właśnie podobnego albo po prostu mającego taki wydźwięk i w takiej kampanii. Um, I dzisiaj, dzisiaj spełniłam to marzenie i, i nagraliśmy to. I więc musiało być perfekcyjnie. Ogólnie to było też tak, że mam bardzo mało czasu. Yy, miałam w głowie od razu zarys tego, jakbym to chciała, żeby wyglądało i mam nadzieję, że to będzie miało taki kształt. I moim marzeniem było zaproszenie do tego kilku niesamowitych dziewczyn i kobiet. Nagrałyśmy tak przepiękny materiał, to dosłownie to jest materiał mojego życia. To w sumie wrzucam, to ten materiał już pewnie jest opublikowany, na pewno nawet. Natomiast e, poprosiłam też moją mamę, bo to też chciałam dodać, aby w materiale były stare zdjęcia. Stare retro zdjęcia z albumów i e, <laughs> moja mama wczoraj mi jeszcze skanowała stare zdjęcia z lat o mojej babci w ogóle, więc to były lata, nie wiem, tysiąc dziewięćset trzydziesty, czterdziesty, dwudziesty nawet. Te zdjęcia takie w sepii, takie retro, czarno-białe, nawet nie czarno-białe, no po prostu była sepia. To jest coś tak niesamowitego. Na-, nadaje taki klimat i charakter. Nie mogę się tego doczekać, naprawdę. Nie mogę się doczekać tego, aż to zobaczę. Ja bardzo chcę i zawsze mi zależy na tym, żeby tworzyć jakościowe materiały. Uwielbiam to, to jest moja pasja, ale jak mogę do nich dodać jeszcze taką cząstkę historii i taką cząstkę siebie. Niesamowite. Nie mogę się tego doczekać. Nie mogę się tego doczekać, chociaż w sumie jak to już teraz jest tutaj i to oglądasz, to znaczy, że pewnie ten materiał już wyszedł. Natomiast w tym momencie jeszcze nie wyszedł. Jestem w sumie no dwie godziny po nagraniu, więc jeszcze to wszystko tak czuję, jeżeli chodzi o te emocje i to, jak to dzisiaj przebiegło, ale przebiegło niesamowicie sprawnie, dobrze, dziewczyny były cudowne. Bardzo, bardzo się cieszę. A tutaj moja matcha. Mam moją matchę. I mój tajny składnik, który dodaję, to jest... No właśnie, gdzie on jest? Jest tutaj ukryty. Mus bananowy. Przecier bananowy. Jest on genialny. I Lód. Mm. Jest tak dobra. Ja w ogóle mam teorię, jeżeli chodzi o matchę, ponieważ i to może będzie kontrowersyjne i takie wyda się śmiałe, natomiast wydaje mi się, że ta matcha, w zasadzie jestem pewna, <laughs> moje kubki smakowe są pewne, to jest najlepsza matcha, jaką wypiłam w Warszawie i w ogóle dotychczas. Nie byłam nigdy w Japonii, więc to może też dlatego, ale moją teorią jest to, że oczywiście matcha ma znaczenie i jej jakość, natomiast kluczowe znaczenie ma mleko, jeżeli pijemy taką matchę latte. I jeżeli kupuję matchę na zewnątrz w jakimś miejscu, to raczej tam nie mam możliwości dobrania sobie mleka. A tutaj ja sobie robię miks moich ulubionych i jest to orzech laskowy i kokos, trochę jeszcze napoju owsianego i to jest po prostu genialne. To jest tak dobre połączenie, ten orzech laskowy z kokosem i jeszcze z tym musem bananowym. Jest to przepyszne właśnie przez, ja uważam, że mleko. Najlepsze jest to, że każdy może sobie coś takiego przyrządzić i każdy może sobie coś takiego zrobić w domu. A jest tak ponuro. Pada i pada. Dobra. A ja sprzątam. Jest dwudziesta czwarta trzydzieści. Właśnie zmyłam mój makijaż. Sporo montowałam. Jeszcze nie skończyłam montować wszystkiego, więc to jeszcze nie koniec, ale przynajmniej będę już miała skincare. Dzisiejszy skincare to jest Health Labs. Cudowny jest ten żel. Genialnie to oczyszcza. I w sumie <laughs> też Health Labs, ale yy, ta pianka jest cudem. To jest pianka z Dermomedica, polska marka. I ja nie wiem, dlaczego o niej się nie mówi. Ona jest tak dobra. W ogóle skończyło nam się mydło w płynie i używam <laughs> mojego żelu pod prysznic do mycia rąk. Nie wiem, czy też tak robicie. Ja tak zawsze robię. Dobra. Ta pianka. Wiecie, jak ona pachnie? Były jakieś takie galaretki, które były w kształcie półksiężyca. One były oblane czekoladą i miały sobie galaretkę o smaku mandarynki. To jest to, to jest ten zapach i to pachnie i mandarynką, i czekoladą. To jest coś niesamowitego. Wkładamy serum. To pod oczy jest cudowne. W ogóle tak sobie myślę o dzisiejszym dniu i jestem tak wdzięczna za to, co się wydarzyło. Ten dzień był taki super. Po naszym nagraniu, e, poszłyśmy, Gabi się mnie zapytała, czy jem cukier. <laughs> Ja powiedziałam, że okazyjnie jem. I poszliśmy na lody, w ogóle tak dobre lody. Wzięłam pistację i sernik nowojorski. Podobno to są dwa najlepiej sprzedające się smaki w tym miejscu. I powiedziałabym tak, sernik dobry, ale za słodki i dałabym siedem na dziesięć. Pistacja genialna, dziewięć na dziesięć. Jest takie mleczko, jak ma Hailey Bieber, <laughs> tylko że to jest Paula's Choice, jest super.
Mm, w ogóle cały ten dzień, oprócz tego, że <laughs> rozumiecie, że stałyśmy pod tym studio, miałam swój telefon i chciałam sprawdzić mapę i nagle ptak mi osrał telefon. Miałam kupę ptaka na moim telefonie, pierwszy raz w życiu. Ale i dobrze, że tak się, coś, nie dobrze, że tak się stało, ale dobrze, że to było na telefonie, a nie na głowie, albo nie na marynarce, albo nie na spodniach, czymkolwiek, bo to była tragedia. Natomiast to, co też się wydarzyło, poparzyłam się dzisiaj lokówką, dosłownie w zasadzie prostownicą. Jestem, tak, się, tak nią się mocno poparzyłam, że jutro muszę kupić jakiś okład i, i coś na oparzenia, bo boję się, że zostanie mi duża blizna. I to było dosłownie rozgrzane dwieście stopni lokówki na mojej skórze. Ale nie ma co zwracać na to uwagi. Musi się jakoś wyrównywać, prawda? To i tak ten dzień był piękny. I jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Z niedzieli na poniedziałek jest dwunasta trzydzieści. Muszę wrócić do montażu, bo mam jeszcze sporo montażu, to ja, ja się cieszę. Ja montuję i ja się cieszę i to jest coś wspaniałego. Chociaż wolałabym spać więcej. Gdybym spała więcej, to byłoby idealnie, ale no czasami się nie da, ale, ale i tak jest cudownie. I dzisiaj czuję, że spełniłam takie moje marzenie. Mm, bardzo chciałam zrealizować taki materiał i tak, jak często zadawałam pytanie, co jest takim moim celem, to nie uważam, że to jest jakiś jeden skonkretyzowany cel, natomiast to na pewno jest jakimś takim kroczkiem realizacyjnym <laughs> marzenia. To było coś pięknego. Natomiast realizowanie materiału z dziewczynami, które mnie obserwują, to było moje marzenie. To było moje ogromne marzenie i jestem bardziej szczęśliwa, że mogłam je zrealizować i było cudownie. Dobranoc. Idę już spać, już nie gadam, idę montować i później idę spać. Dobranoc.